Cześć, z tej strony Pablo siedemnaście trzynaście, witam serdecznie w grze Anno tysiąc osiemset w naszej kolejnej części, już czwartej części przewodnika po grze Anno tysiąc osiemset. Jak widzimy, mamy już dostępne nowe D L C, Wakacje Marzeń, możemy je akceptować lub deaktywować, zaakceptujemy. Pamiętajcie, że jest to wybór na zawsze do tego stanu gry, więc potwierdzimy sobie, ciekawe jak to wpłynie na naszą rozgrywkę tutaj. Mamy tutaj naszą nową nadzieję. Ja dzisiaj chciałbym przejąć kolejne wyspy, dlatego wezmę mój statek, wyjmijmy wszystko, co mamy.
Flagship awaiting instructions.
Jak pamiętamy, żeby przejąć wyspę, potrzebujemy dziesięciu belek oraz ośmiu belek stalowych, czyli w sumie osiemnaście jak Anno tysiąc osiemset. Będę chciał przejąć tą wyspę tutaj na dole, tak jak już wcześniej mówiłem. Jest ona całkiem fajna, bo jako że mam tutaj cztery złoża węgla, dodatkowe złoża miedzi. Całkiem fajnie, więc spróbuję sobie przepłynąć w tym oto miejscu.
Coordinates plotted.
Tryb projektowania położę jedną, jeszcze zobaczmy sobie żaglomistrz. Ok, może być tutaj, szybko sobie położymy raz, dwa, może spróbuję coś innego. I dzięki temu będę miał tutaj dodatkową możliwość poprowadzenia drogi.
Furnace.
W ten oto sposób. Poczekamy, aż będzie mieć dziesięć siły roboczej, dzięki temu będę mógł rozpocząć tutaj produkcję. I jak widzimy, mam tutaj czerwonych piratów. Piraci mogą być wielkim problemem dla nas, jako że mam tutaj wyspę bardzo blisko siedziby Ann Harlow. Więc tak sobie pomyślałem, nigdy tego nie próbowałem zrobić, może spróbujemy przekabacić piratów na naszą drogę. Także mam tutaj Ann Harlow. Jeżeli byśmy wybrali pochlebstwo, prawdopodobnie dostaniemy minus jeden. Jednakże, jeżeli byśmy zaoferowali dar, plus dwa, ok.
Fine. We'll top up the...
I do tego poprosimy o zawieszenie broni. Za siedemnaście tysięcy, no dobra, może być.
It's rare we leave any alive.
Plus osiem. Musimy się zbliżyć do około pięćdziesięciu pewnie, żeby móc poprosić o traktat pokojowy. Obecnie mamy szansę zero, także nie będziemy tego robić teraz, ale musimy, wiecie, krok po kroku, aż będziemy mogli osiągnąć nasz cel. Nasz statek już jest blisko nowej wyspy. Jak widzimy, mamy tutaj koszt trzydzieści trzy punkty wpływu. Jak pamiętacie z pierwszego odcinka, mamy punkty wpływu w ekspansji. Ekspansja, czyli, e, przejęcie wyspy. Jak widzimy, dostaniemy plus trzydzieści trzy punkty, a obecnie mamy czternaście wydanych, czyli w sumie będziemy mieć czterdzieści siedem. Nie jest to wystarczająco. Jakbyśmy wydali pięćdziesiąt, to wtedy dostaniemy bonusowe siły robocze wyspy plus pięćdziesiąt na każdej wyspie. Także warto o tym pamiętać i to oznacza, że wybuduję tutaj tą pierwszą wyspę.
Now you've got more islands than me.
Ok, to jest jedna wyspa.
Flagship at your service.
I chyba będę musiał jeszcze jedną wyspę, bo inaczej nie uda mi się tego zrobić. Tak. Dodatkowych farmerów, więc możemy rozbudować naszą farmę owiec. Tak jest. Dodatkowe sześćdziesiąt siły roboczej, a żaglomistrz, żaglomistrz potrzebuje pięćdziesięciu. Także idealnie. Dzięki temu rozpoczniemy budowę pierwszych żagli.
które będą wykorzystywane później do budowy oczywiście statków. Mamy tutaj mały port i stocznię żaglowców, tak jest. Możemy ją sobie wybudować na brzegu lub też możemy na wodzie. To jest modyfikacja, którą wprowadzili kilka patchów temu, jakieś dwa, trzy patche temu. Jeżeli sobie weźmiemy dom rybaka, możemy go postawić na wodzie. Jeżeli sobie postawię tutaj jeden, drugi i później po prostu połączyć wszystko. Ja tutaj nie mam obecnie ścieżki z cegieł, więc sobie przejdę do robotników i sobie przeciągnę na te koło o tutaj. Dzięki temu prawym przyciskiem myszy aktywujemy to właśnie koło, mamy atrakcyjność czterysta pięćdziesiąt. O, mamy Dzień Pamięci, ale super, festiwal miejski. Dzięki temu mamy większe, tak jest, przez trzydzieści dwie minuty.
The people celebrate your leadership.
Mamy atrakcyjność, mamy zadowolenie plus dziesięć, siłę roboczą plus piętnaście, dlatego mamy strasznie dużo siły roboczej. Wydajność trzysta procent, czas budowy minus trzydzieści i koszt budowy minus trzydzieści. Czyli to w idealnym momencie się wydarzyło. Także ja tylko tutaj dokończę, że możemy sobie wziąć drogę i po prostu wybudować drogę wzdłuż wody i dzięki temu będziemy mogli dostarczać produkty do naszego portu. Natomiast ja tutaj spróbuję wybudować nasz, naszą stocznię żaglowców. Tak jest, możemy ją sobie tutaj wybudować. Pojawia się ona tutaj. Wybudowana, super. Jest ona połączona. Teraz jedna sprawa, musimy mieć stu robotników. Mamy dziewięćdziesiąt jeden. Także przydałoby się jeszcze awansować jednego.
Sweet as honey.
Tak jest. I teraz mamy stu, więc będziemy mogli sobie spokojnie budować. Dlaczego jest ważna stocznia? Stocznię możemy wykorzystać na... O, tutaj potrzebujemy rzemieślników, żeby awansować. Także musimy również przejść do naszej następnej fazy. Popatrzmy, co potrzebujemy dać.
We'll raise a glass to you, Gov.
Szkołę. Ok, <laughs> wiele rzeczy się dzieje. Wrócę do naszego pierwszego statku, który jest już tutaj. Jak tylko aktywuję to, będziemy mieć więcej wpływu. Zobaczcie, jesteśmy na granicy czterdzieści siedem. Jak tylko przejmę tą wyspę, popatrzmy sobie, czy ona jest dobrze usytuowana. No, całkiem ok. Dobra, wybudujemy za trzydzieści sześć, czyli teraz powinniśmy mieć tutaj punktów wykorzystanych około trzy, to będzie pięćdziesiąt, czyli to będzie około osiemdziesięciu trzech. Tak, zobaczmy, czy to będzie prawda.
Amazing you know what to do with them all.
Ciach. I tak, mamy dodatkowy buff, czyli plus pięćdziesiąt siły roboczej na każdej wyspie. Super przydatna i tak jest, osiemdziesiąt trzy, następny poziom sto pięćdziesiąt. Jak widzimy, mamy nowy wpływ zdobywca i ciekawa opcja, jeżeli sobie przejmiemy wyspę, jak zobaczycie sobie na bilans, obecnie mamy zero. Zmienimy sobie jeszcze tutaj nazwę. Ostatnie tam było powrót Jedi, więc teraz mamy
You gained an influence bonus.
mroczne widmo. Uda się? Uda się. No, udało się, mroczne widmo. Mamy mroczne widmo, mroczne widmo mamy tam, tutaj mamy powrót Jedi i jak widzimy, jeżeli nic nie wybudujemy, to nie mamy żadnych kosztów. Zero. Także mogą sobie po prostu te wyspy być przejęte, dzięki temu przeciwnicy nie przejmą tych wysp.
Flagship at your service.
Ważne. Natomiast my wracamy sobie do naszego statku. Wypakujmy kolejne cegły, dużo rzeczy się dzieje. Staram się to zrobić całkiem szybko. To jest zrobione, super, więc mogę im dać tutaj kościół. Tak jest, kościół jest wymagany. Dzięki temu będziemy mieć tutaj większe zadowolenie.
Tak jest, zadowolenie się zwiększyło, w Imperium kontratakuje. Wróćmy do Nowej Nadziei. Szkoła według mojej mapy powinna się znajdować tutaj, czyli weźmiemy sobie, przejdziemy do menu budowy. Szkoła dwadzieścia pięć cegieł. Niestety nie mamy, więc będziemy musieli trochę poczekać. Tak jest, to jest chyba miejsce, gdzie będziemy musieli to wybudować, szkołę. Tak, tak mi się wydaje. Według planu jest dobrze. Na minimapie możemy znaleźć pomarańczowe ikonki, a w zasadzie kropki, które oznaczają możliwość rozpoczęcia misji. Jak widzimy?
Now's your moment.
Zadanie polegające na odbiorze towaru.
Action must be taken.
Ok.
Ah, the smallest inkling of success is still your inkling of success.
Odbierz towar. Ok, mamy nasz statek. Mamy tutaj nowe odblokowanie, czyli szkołę. Mamy dwadzieścia pięć również cegiełek. Ciach, mamy szkołę wybudowaną. Tutaj mamy naszą szkołę z dzieciakami, bardzo głośno ze względu na zabawę i nowy dzień oraz dzień pamięci dla naszych mieszkańców, co oznacza w tym momencie musimy poczekać chwileczkę, aż uzupełnimy ich zapotrzebowanie na szkołę i dzięki temu dojdziemy do poziomu dwudziestu robotników w jednym mieszkanku, to oznacza, że będziemy mogli wybudować wyższy poziom. O, idealnie, mamy dziesięć belek, bo mieliśmy tutaj dodatkową zakup, super, możemy awansować naszego pierwszego mieszkańca.
You reached a new milestone.
Tak jest. Epoka pięknego rzemiosła. O proszę. Szczęśliwy rzemieślnik. Tak jest, mamy tutaj nasze pierwsze budynki. Przejdźmy do pierwszego trybu osoby.
All I ever desired was a place to live and work.
Tutaj mamy chyba kotka w oknie. Nigdy nie zwróciłem na to uwagi, że to jest kotek. Na pewno będziemy mieć tutaj kogoś bardzo strasznego. Tutaj właśnie mamy dziewczynkę niezbyt wesołą, jak widzimy.
Seductive charts bury my desk.
Tak wygląda nasz właśnie nowy budynek rzemieślników. Mam tutaj fryzjera oraz rzemieślnika. Oraz rzeźnika. Jak widzimy, rzeźnik od tysiąc osiemset czwartego roku działa. Inwestycja wpływu zero. No, całkiem dobrze. Możemy sobie wybudować z dwa.
Ooh, for me? The Jorgensen Trust couldn't be more grateful.
Zakończona misja, dodatkowa kasa, super. Bardzo dobrze. Wróćmy naszym statkiem tutaj.
Coordinates plotted.
Natomiast my zaznaczymy sobie inne miejsce, jako że rozpoczęliśmy budowę małych szkunerów, póki co możemy tylko szkunery. Przejdę sobie do Sir Archibalda Blake'a.
You are a mover and a shaker.
On się znajduje tutaj. I zakończyliśmy drugą misję.
Tutaj weźmiemy sobie punkt zbiórki, zaznaczymy właśnie w tym oto miejscu, czyli w porcie Sir Archibalda Blake'a. Dlaczego? Za chwileczkę wytłumaczę, kiedy ten statek tam dopłynie. Temat rozmaitości jest, oprócz tego będziemy mieć tutaj rum. Natomiast obecnie nasz, nasz cel to jest siedemset pięćdziesiąt, także warto by było awansować jeszcze kilku. Jako że oni przynoszą nam więcej podatków, jak widzimy, tutaj mamy plus czterdzieści dziewięć, natomiast rzemieślnik plus osiemdziesiąt sześć, więc skok jest podwójny, jeżeli chodzi o przychód naszych rzemieślników. Dodatkowe siedem monet, jeżeli damy im konserwy. Że bardzo fajnie, bardzo fajnie. Kolejne przy dwustu pięćdziesięciu. Także możemy sobie chyba bezpiecznie awansować kilku. Zobaczmy, kolejne zadowolenie przy dwustu pięćdziesięciu również. Także warto jest awansować kolejnych.
Ship constructed.
Do momentu oczywiście, kiedy nam się nie wykończą <laughs> tutaj wszystkie zasoby, jakie mamy. Dzięki temu, jak widzimy sobie, awansowaliśmy ich. Mamy dodatkowy przychód. Obecnie mamy tysiąc sto dwanaście monet. Bardzo fajnie, bardzo dobry przychód.
Your contribution is made.
Tak jest.
Your autonomy is admirable.
Misja zakończona, dokładnie cztery tysiące i mamy jeszcze podpalacza. Zobaczmy sobie nasz statek.
You work for something greater now. It's the old...
Ok, mamy dodatkowe zadanie.
Go! Be impulsive!
Super. Jak widzimy, mamy podpalaczkę. Okręt będzie pluł ogniem, podpalając swoich wrogów. Super.
Sail!
Bardzo fajnie, bardzo dobre. To super, że to zrobiliśmy. Pod, musimy podpłynąć oraz podnieść rozbitków. Kanał do krainy lwów otwarty. Uuu, proszę bardzo. Proces do Enbessy przyjął pierwsze statki. Odkrywcy tłoczą się u jego śluz, nie mogąc doczekać się możliwości badania ziem leżących poza nimi. Kontynuuj. Super, mamy już w takim razie początek.
Let's extend the old telescope.
Ukończ ekspedycję do krainy lwów. Wow, to już możemy od razu iść do krainy lwów.
I'll steer ye from here to the precipice, the edge of the...
O, nie sądziłem. Myślałem, że najpierw pójdziemy do Nowego Świata, a tutaj proszę, kraina lwów. Tak po prostu. No ale żeby to zrobić, musimy mieć troszeczkę lepszy statek, więc musimy osiągnąć siedemset pięćdziesiąt rzemieślników. Tak, musimy to osiągnąć, więc będziemy musieli przejść, jako że nie mamy tutaj dostępu do czerwonej papryki, przejdźmy sobie do rzemieślników. Widzimy, że mamy tutaj nowe łańcuchy produkcji. Oczywiście mamy okna. Okna są potrzebne, żeby wytworzyć, żeby móc wybudować kolejne budynki tutaj. Jak widzimy, kuchnia tradycyjna wymaga okien, jak również fabryka konserw również. Także warto było tutaj, zobaczmy sobie na łańcuch produkcji. Jak widzimy, mamy tutaj minutę, żeby wytworzyć okno. Tutaj mamy drewno.
Ship constructed.
I jak widzimy, kolejny statek jest wybudowany, a tamte pozostałe cały czas jeszcze płyną. No dobrze, ja sobie jeszcze wybuduję kolejny.
I kolejny, tak jest. Czemu by nie? Budujemy na potęgę, ile tylko możemy. Uratujmy trzech rozbitków. No dobrze.
Flagship awaiting instructions.
To nie jest trudne. Jeden. Drugi. Uff, dzięki temu, dzięki Bogu, że się stakują tutaj. I dostarczyć ich do Clippera.
Steersman.
Nie ma problemu. Jak widzimy, pierwszy już statek sobie czeka. I dlaczego ja tutaj kazałem przypłynąć do Sir Archibalda, Sir Archibalda Blake'a, jako że możemy ten statek sprzedać.
Anyone for croquet?
Dwa i pół tysiąca. Okej, czysty dochód. Dwa i pół tysiąca. E, najlepszy jest biznes, jeżeli byśmy mogli wybudować, jeżeli byśmy mogli budować klipery. Klipery, jak widzimy, są odblokowane dopiero przy siedmiuset pięćdziesięciu rzemieślnikach. Jak widzimy, kolejny statek czeka, jak widzimy, mamy tutaj z, z, z. Oznacza to, że on to tutaj sobie już czeka, dzięki temu mogę przejść.
I present my humble duty.
W zasadzie, żeby to zoptymalizować i nawet nie musimy tam przechodzić, jako że wiemy, że ten statek tam czeka, to wystarczy sobie, zobaczcie, naciśniemy sobie na ten statek, naciskamy S, sprzedaj statek, tak jest, nawet nie musimy tam przechodzić.
What a jolly, jolly...
A ten statek, jako już został wybudowany, to już sobie tam płynie. Możemy przejść znowu, zobaczyć, czy możemy wybudować kolejny. Niestety nie mamy materiałów. Także jak tylko dam, dostanę kolejne materiały, dzięki temu będę mógł wybudować kolejne statki oraz się przesłać bezpośrednio na zarobki. To tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mówił Pablo siedemnaście trzynaście. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas i dostaliście garstkę ważnych informacji, które pomogą Wam we własnej grze. Życzę Wam miłego dnia, a jeżeli oglądaliście to w nocy, to dobranoc. Cześć!